Maciej Żurawski został zawodnikiem greckiej Larisy. Debiut Żurawskiego w lidze greckiej miał miejsce dziewiątego lutego dwa tysiące ósmego roku przeciwko A E K Ateny. Żuraw trafił do bramki rywali w siedemdziesiątej siódmej minucie meczu, dając swojemu zespołowi zwycięstwo. Żurawski w tamtym sezonie dołączył jeszcze pięć trafień w meczach ligowych. Dla reprezentacji w sezonie dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym trafił w towarzyskim spotkaniu przeciwko Albanii. Kadra Leo Beenhakkera w dwa tysiące ósmym roku uczestniczyła w Mistrzostwach Europy rozgrywanych w Austrii i Szwajcarii. Żurawski w pierwszym meczu fazy grupowej przeciwko reprezentacji Niemiec doznał urazu naderwania mięśnia czworogłowego. Kontuzja ta wyeliminowała go z dalszej gry na mistrzostwach. Jak się później okazało, spotkanie z Niemcami było ostatnim meczem Żurawskiego w reprezentacji Polski. Kolejny sezon Żurawski spędził w Grecji. W lidze zagrał w dwudziestu siedmiu meczach, do bramki trafiając dziewięciokrotnie. Larisa wywalczyła sobie miejsce dające grę w drugiej rundzie kwalifikacyjnej do Ligi Europy. Żurawski w tych rozgrywkach wystąpił, ale w innych barwach, bowiem w czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku podpisał kontrakt z wicemistrzem Cypru, Omonią Nikozja. Żurawski w kwalifikacjach do Ligi Europy trafił w meczu przeciwko H B Torshavn oraz F C Vaslui.